Witam Państwa na debacie organizowanej przez Koło Naukowe Problematyki Współczesnych Stosunków Międzynarodowych. Zagadnienie, które dzisiaj poruszymy, to prawodawstwo Unii Europejskiej w sprawie praw kobiet i statusu homoseksualizmu. Chciałbym serdecznie powitać naszych dzisiejszych gości. Pani profesor Monika Płatek, pan Janusz Korwin-Mikke, pan Tomasz Szypuła oraz w zastępstwie za panią Beatę Kempę, która niestety zachorowała, chociaż bardzo chciała z nami być. Tak. Pan doktor Jacek Czabański.
Tak, ostatnie zdanie jest takie. Nie ja to wymyśliłem, wymyślił to ruch kobiecy, że to, co jest prywatne, jest publiczne i orientacja seksualna w tym momencie w Polsce jest publiczna, dlatego, że nie jest przezroczysta, że nie jest prywatna, że to, że ja z moim partnerem okazywałbym sobie uczucia na ulicy, dla państwa, którzy przechodziliby obok, nie byłoby przezroczyste.
Dziękuję. Czy ktoś chciałby się odnieść ad vocem?
Tak.
Tak, proszę bardzo.
Po pierwsze, nikt mi nie odpowiedział na mój argument, że dyskryminacja homosiów byłaby wtedy, gdyby homoś nie mógł zawrzeć małżeństwa z mężczyzną, a heterek by mógł. Po drugie, twierdzenie pani profesor, to pani udaje naukowca, że w każdym środowisku jest 10% homosiów. No proszę państwa, możemy zwiedzić 100 dowolnych wsi, jak pani znajdzie w tych 102 homosiów, to będzie to bardzo dużo. Z całą pewnością. Co do nazewnictwa. Moim zdaniem, na moje wyczucie językowe, homoś brzmi znacznie lepiej niż pederasta, na przykład niż homoseksualista. Kwestia wyczucia językowego. Ten termin ja wymyśliłem, więc to nie jest tak, że ja używam obraźliwego słowa, bo ja je wymyśliłem, to nie może być obraźliwe, skoro ja je wymyśliłem. A po trzecie, proszę państwa, powiedziała pani profesor, że zboczenie jest wtedy, gdy brak entuzjastycznej zgody. Otóż pani obraża zoofilów. Ja sobie wyobrażam sukę merdającą radośnie ogonem na... I to nawet entuzjastycznie.
To w związkach jednopłciowych rodzi się tyle samo dzieci, a często więcej niż w związkach różnopłciowych.
To podobne.
A teraz,
Nieprawdopodobne.
a pana stwierdzenie, że pan nie może się ożenić z mężczyzną, jest nieprawdziwe, bo oczywiście w wielu państwach mógłby pan to zrobić, tylko w kraju, w którym się dyskryminuje ludzi ze względu na płeć i orientację seksualną, nie jest to możliwe.
Dziękuję bardzo.
Ale ja nie rozumiem, dlaczego się śmieje. Natomiast rzeczywiście to stawia bardzo ciekawy problem prawny, ponieważ nie możemy w Unii Europejskiej traktować ludzi gorzej na terenie Polski, niż są traktowani w swoim własnym kraju. Czyli jeżeli w kraju, w którym przebywają i żyją, zawarli bądź związek małżeński, bądź związek partnerski i są osobami jednopłciowymi, to my jesteśmy zobowiązani w ramach porządku prawnego nie traktować tych osób gorzej, niż są traktowani w swoim kraju.
Dziękuję, pan Janusz Korwin-Mikke.
Proszę Państwa, no, ja chcę powiedzieć, że również w Sodomie poszczególne dzielnice były postępowo ogarniane, prawda, przez postęp i skutki tego znamy.
Co pan ma na myśli?
Że w Sodomie też postęp czynił, się rozwijał.
Nie rozumiem.
Otóż, jak pan nie rozumie, to trudno. W takim razie... Ale ja się odwołam w takim razie tylko do klasyka.
Ale widzi pan...
Pozwolę sobie Waligórskiego odczytać. Czasza niebios jasna i czysta, świerszcze grają we lnie i w peluszce. Rolnik homoseksualista przysiadł sobie na chwilę przy dróżce. To on pierwszy się zdecydował. Przedtem tego nie było na wiosce. Ech, dziedzina trudna i nowa. Ech, niełatwo wprowadzać postęp. Nie wydzierży kto mdły i słaby. Nie wprowadzi tutaj Europy. Gdy w dodatku ciągnie go do baby, a powinno go ciągnąć na chłopy. Zniechęcony jest i rozbity. Ot jak wczoraj mrugnął na Michałka, to Michałek, cholerny prymityw, mu odmrugnął i krzyk, jest gorzałka? Zaś Wojtka pogładził w przelocie, w oczy przy tym patrząc łagodnie, Wojtek zaraz na niego, ty młocie, ręce sobie wycieraj we spodnie. Z Jaśkiem także nie wyszła rozmowa. Przez godzinę gadał do miernoty, że tendencja ogólnoświatowa, a ten naraz ty, pożycz 100 złotych. Henio bydle płochliwe i durne, usłyszawszy o tych nowych stylach, jęknął nigdy, ja od tego umrę. I do lasu natychmiast dał dyla. Wiejski dzionek rozkwitał szeroko, rolnik sobie żal i gorycz zdusił, splunął, mruknął, kit wam wszystkim w oko, po czym z ulgą pobiegł do Magdusi. To jest... No to tylko tyle.
Ja nie wiem. Ta rozmowa, ta debata zaczyna naprawdę zamieniać się w jakąś karykaturę.
Ona już stała się karykaturą w waszym wydaniu.
Panie Januszu, naprawdę, to jest uniwersytet. Do czegoś to zobowiązuje pana. To jest zwykły prymitywizm i chamstwo, naprawdę.
Do tego, żeby nie mówić, że się na przykład rodzi tyle samo dzieci w rodzinach jednopłciowych, co dwupłciowych. No. Pani to powiedziała, no. Pani powiedziała, że jest 10% homoseksualistów w społeczeństwie.
I to
Że to bzdura kompletna, no. Jak można takie bzdury wygadywać?
dzieci rodzą, panie Januszu, dzieci rodzą się w związkach też homoseksualnych. Tak, rodzą
Nie no.
Ale nie.
się.
Proszę. Nie no.
Rodzą się!
Naprawdę się rodzą i słuchajcie, ziemia jest okrągła, naprawdę. Mimo że wydaje się płaska, jak się stoi przed tym budynkiem. Naprawdę. Możemy zaprzeczać faktom, ale tak się dzieje.
No i ja mam poważnie rozmawiać, no. No jak ja mam poważnie rozmawiać z tymi ludźmi, no?
Moja przyjaciółka wychowuje syna ze swoją partnerką i mają to dziecko z mężczyzną.
A z czym państwo macie problem? Z czym państwo macie problem? Ja nie rozumiem.
Co w tym jest śmiesznego, dziwnego? Czy oglądaliście, nie wiem, Seks w Wielkim Mieście? Macie telewizję, kablówkę w domu?
Ale oglądałem również E.T.
Nie, nie, ale...
I ja chcę powiedzieć, że oglądałem również E.T.
Słuchajcie.
Zastanawiam się, dlaczego E.T. nie może zawrzeć związku małżeńskiego. To jest problem.
I tyle. To nie jest argument merytoryczny. To, że pan cytuje jakiś wierszyk, nie wiadomo skąd, nie powołując się na żadne dokumenty, na żadną wiedzę, to i jak można z panem na ten temat rozmawiać?
Andrzej Waligórski.
Pan naprawdę nie szanuje ani tego uniwersytetu, ani naszych słuchaczy.
Proszę pana, jak pan wygaduje takie potworne głupoty, że się dzieci rodzą w małżeństwach homoseksualnych, no to pan...
Rodzą się.
I już widzę, jak się główka pokazuje na wierzchu.
Ja wytłumaczę, jak się rodzą. Jest jajeczko, jest plemnik, dochodzi do zapłodnienia, później 9 miesięcy trwa ciąża i dziecko się rodzi.
Ale
Tak się rodzą dzieci w związkach homoseksualnych.
dyskusja zeszła na niebezpieczny tor, może wróćmy jednak do...
Wam nie o to chodzi. Wam chodzi o to, żeby ośmieszyć instytucję małżeństwa. Po to to wszystko istnieje. Przecież bardzo wielu tych tak zwanych półgejów to w ogóle nie są homoseksualiści. Zrozumcie. Taki zespół Tatu, pamiętacie? One udawały lesbijki, bo to się opłacało. I bardzo wielu tak zwanych półgejów, oni udają homoseksualistów, bo to się opłaca, rozumiecie? I oni są opłacani przez tak zwane postępowe kręgi, przez postępowych milionerów z zachodu, prawda?
Ameryka.
Po to, żeby ośmieszali instytucje. Tych samych ludzi, którzy wielkie setki milionów wydają na zahamowanie przyrostu naturalnego, prawda? Są to ludzie, którzy chorują na zbawienie świata i w ten sposób właśnie chcą go zbawiać. Ci ludzie są opłacani, rozumiecie? To nie jest tak, że oni to robią spontanicznie. Żaden normalny homoseksualista nie chodzi po ulicy i nie demonstruje. Tak samo ani normalny onanista, ani normalny impotent nie urządza marszu, prawda? Żaden onanista się nie namagał uznania związku z własną ręką za małżeństwo, prawda? Także tylko ci półgeje robią to po to, żeby ośmieszyć. I ostrzegam o bardzo ważnej rzeczy. Homoseksualiści boją się gejów. Boją się tylko im wystąpić, ale wiedzą, że jeśli dalej się tak rozwijało, to zapewniam panią, ja się znam trochę na historii, że jeżeli dalej będzie to się rozwijało, to wystąpią pogromy i geje uciekną sobie do Berlina czy Londynu, ale normalni homosie na tym uciekną, ucierpią. I oni się boją, rozumie pani, że działalność tych półgejów może doprowadzić do pogromów zwykłych, porządnych homosiów.
No właśnie, to dlaczego wymagacie tego od innych?
Wie pani, jak
Prawnej sytuacji, prawnej sytuacji.
człowiek żyje z cudzą żoną, to ma też problemy prawne, ukrywa się przed społeczeństwem, prawda?
Ale ja żyję ze swoim partnerem, a nie z cudzą żoną.
Niech pan nam przestanie się już zwierzać.
Ale dlaczego? Ale dlaczego? Co jest gorszego w życiu z cudzą żoną niż z partnerem? No? Pan tutaj jakoś dyskryminuje kobiety żonate. Dlaczego? Dlaczego ona ma być w gorszej sytuacji niż mężczyzna? No? Niech pan powiedzcie. Czemu żonata kobieta ma być w gorszej sytuacji i nie może mieszkać swobodnie z kim innym, prawda? Narażając się na potępienie opinii publicznej. Niech pan pomyśli o biednych, zamężnych kobietach, prawda? Jakiej oni są ciężkiej sytuacji. Najwyższa pora zrównać je z homoseksualistami. O!
Osób tutaj na tej sali po prostu jeszcze nie ma i jeśli nie widzi pan ręki, na przykład różnicy między swoją własną ręką a żywym innym człowiekiem, z którym się ma relacje emocjonalne, no to ja panu współczuję. Ale no to jest kwestia pana empatii, a nie problemów prawnych czy moich jako
I patrzcie, no,
Dziękuję.
obywatela.
jak on pogardza onanistami, ta pogarda jaka bije dla inności seksualnej. Wstyd, patrzcie, pogarda.
Pani bardzo proszę. Dziękuję, pan Janusz Korwin-Mikke.
Jeszcze raz mówię, cały ten problem jest wydumany przez 10 tysięcy lat. Nie było tego problemu, póki się nie zajęli tym specjaliści od robienia problemów. I powtarzam, narobiliście potwornego bałaganu, potwornego bałaganu i to się naprawdę, wierzcie mi, ja znam historię, to się naprawdę skończy pogromami, żebyście wiedzieli. I to wy będziecie za to odpowiedzialni. No przecież to jest kompletna bzdura. Porównywać trzeba zgodnie z metodami naukowymi. Jeżeli na przykład facet potrafi podnieść 60 kilo, to ten zarabia więcej niż facet, który potrafi podnosić tylko 40 kilo.
Teraz, proszę pana, mamy podnośniki, naciskamy guzik i to się samo podnosi, bez względu na to, ile mamy.
Różnych zawodów. Ale proszę panią, w bardzo wielu zawodach, na przykład jak się kopie, to się nie wciska guzików, tylko robi się co innego.
A i ci zarabiają najmniej niestety.
Proszę panią, jak pani sobie popatrzy, jak pani sobie otworzy Extreme Sports, tam się skacze na motocyklach, na rowerach, to nie wymaga wielkiego wysiłku jazda na motocyklu. Nie ma tam kobiet. Jeżdżą sami mężczyźni, bo oni...
Myli się pan.
Proszę pani, nie ma na Extreme Sport, nie ma kobiet, które skaczą na tych motorach. Nie ma. I tyle. I dlatego, że mężczyźni na przykład bardziej ryzykują, to więcej zarabiają. Dlatego, że często się mówi, że na przykład mężczyzna kierowca się wciska wszędzie, a kobiety jeżdżą spokojnie. Tak, i dlatego, że mężczyzna się wciska wszędzie, zarabia więcej. Bo ten kierowca, który się wciska wszędzie, szybciej zajedzie i on jest wyżej opłacany.
I częściej popełnia wykroczenia, przestępstwa i ginie, i powoduje, że giniemy my wszyscy.
Tak, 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 oczywiście.
I jesteśmy pod tym względem pierwsi w Europie.
Tak, tak, proszę państwa, chcę powiedzieć jasno. Cały dobrobyt pochodzi z ryzyka, a nie z bezpieczeństwa. Ludzie, którzy ryzykują, tworzą dobrobyt, a nie skorupiaki, które są bezpieczne.
A ja państwu życzę szerokiej drogi do domu.
Powiedzmy sobie jasno.
Homofobia. Mi się wydaje, że dzisiaj te sformułowania są bardzo nadużywane, szczególnie przez lewicę. I tak jak właśnie państwo nazywają, czy narodowców, czy wszelkich konserwatystów faszystami. Wydaje mi się, że to wy stosujecie homoterror i narzucacie nam, jak mamy myśleć, że mamy was kochać i mamy latać z gumowymi, różowymi penisami po ulicy. Dziękuję.
Bardzo się cieszę, że ta debata jest nagrywana, bo chciałbym się dowiedzieć, w którym momencie straciłem przytomność podczas tej debaty i było coś mówione o homoterroryzmie.
Na samym początku.